Siema.
Kto zabija w domu karpia? Ojciec.
Mama zabija, tato zawsze się boi.
Kiedyś tata, a teraz nikomu się nie chce tego robić i kupujemy filet.
Karpia w domu nikt nie zabija, zazwyczaj na Wigilię jadę wspólnie z rodziną do swoich rodziców. Tam jest karp, karpia zabija, oprawia mój ojciec, także ja w domu karpia nie zabijam.
U mnie idziemy na łatwiznę i kupujemy już nieżywego.
U siebie w domu ja, ale święta spędzamy zawsze u rodziców, więc tak. Święta w ciepłych krajach kiedyś spróbuję, czy raczej nie?
Raczej nie.
Tak.
Raczej nie.
Myślę, że spróbuję.
Ani Litwa, ani Polska nie jest ciepłym krajem, to raczej nie.
Raczej nie.
Na pewno spróbuję, nie byłem, ale trener Wdowczyk wiele lat temu doradził mi, żeby pojechać sobie do Meksyku i tam spędzić święta.
Myślę, że jestem takim typem człowieka rodzinnego, więc nie, więc raczej tak.
Myślałem o tym parę razy, dotychczas się to nie zdarzyło. Zawsze sobie cenię święta tutaj, w domowej, rodzinnej atmosferze, z moimi najbliższymi. Jest to dla mnie najfajniejszy moment do spędzenia tego czasu. Także na razie tak nie było. Myślałem o tym, zobaczymy, co się wydarzy.
Kto ubiera w domu choinkę? Ja i teść.
Ja.
Zdecydowanie żona i dzieci.
Mama z żoną.
Teraz ja z dziećmi.
Ja. Ja jestem odpowiedzialny za zakupienie żywej choinki, za ubranie. Zawsze mi pomaga przy tym cała rodzina, ale jest to już naszą tradycją, że choinkę żywą kupuję ja, ubieram ja przy pomocy mojej rodziny.
Zazwyczaj z rodziną wszyscy razem ubieramy.
Wszyscy razem.
Moja pomoc w przygotowaniu świąt polega na przeważnie zakupy.
Na pomaganiu w robieniu jedzenia.
Siadę do domu i nie przeszkadza ludzi, którzy robią pracę.
Nie dopuszczają mnie do żadnej pomocy, niestety.
Robię zakupy.
No przede wszystkim jest to ubieranie choinki, zakup choinki, ubieranie choinki, ale również jakieś takie prace porządkowe w domu. Żona jest odpowiedzialna za to, co jest w kuchni i na talerzu.
W ogólnych pracach w domu.
Sprzątamy dom.
We wszystkim raczej pomagam.
Ubieraniu choinki.
Na leżeniu w łóżku.
Dobrze, to wiecie, że Grinch świąt nie będzie.